Cześć! Witam was w dzisiejszym odcinku w Stumble Guys, a w dzisiejszym odcinku koło fortuny decyduje, ile razy mogę skoczyć, i to jest druga część tego odcinka, tylko że zmienię sobie jeszcze skina. To jest, mój drodzy, druga część dzisiejszego odcinka, ale nie ma nowych cyfr, jest to samo koło fortuny, tylko oczywiście przed tym zakręcimy sobie nowym kołem szczęścia, w którym jest najnowsza postać Jade Nyan Beast. I uwaga, Bolt już przeleciał, więc jak zwykle go nie dostaliśmy, ale spokojnie, mamy jeszcze jedno koło fortuny. trzydziestosekundowa reklama obejrzana! A teraz kręcimy, kręcimy i... Aha. Dostałem dziesięć klejnotów. Dlaczego tak? Czemu dziesięć klejnotów? No mi osobiście klejnoty nie są potrzebne. O kurde, ej, czekajcie, bo mi zmyło kod. E, muszę jeszcze raz wpisać Abra. Dzięki, dobra. E, I teraz, moi drodzy, właśnie przechodzimy do koła fortuny. Dobra, i jak widzicie, mamy na kole fortuny liczby. Aplikacja, aplikacja do pobrania e, się nazywa Spin the Wheel, e, tak jak tutaj macie na obrazku. E, no to kręcimy kołem i ten znaczek na żółtym tle oznacza nieskończoność. <gasps> Nieskończoność razy mogę skoczyć. Mój drodzy, naprawdę jesteśmy teraz w Stumble Guys i naprawdę nieskończoność razy możemy skoczyć. I gramy sobie w zwykłą giereczkę. Gdyby był Laser Dash turniej, te wydarzenie, to bym sobie na nim zagrał i zobaczył, ile razy mogę skoczyć. Albo po prostu z kimś, z jakąś osobą na Block Dashu. Lecz, mój drodzy, nam się teraz tutaj załadowuje, załadowywuje. Dobra, i uwaga, mamy mapeczkę Super Bowl Scramble, ale skoro nieskończoność razy mogę skoczyć, to będę chyba ciągle skakał. Co jest? Co jest grane, mój drodzy? W ogóle ładne kroki mam. Takie tęczowe. Oh my god, dobra. Wow. Wow, ale go kopnąłem, dobra. Wow. Ej, pierwszy raz widzę gościa ze skinem Robo Washingtona epickiego. Wow, ale na bananku wskoczyłem. Super. Yy, nie mogę tej szansy zmarnować i muszę wygrać, ponieważ... No ten głupi kosmita mnie popchnął. Ponieważ e, no muszę to wygrać, żeby po prostu nie zmarnować moich skoków. Yy, jak, po, jak dobrze wiecie, to podwójny skok liczy się tak jak zwykły skok, ale dobra, wygrywamy to. Znaczy nie, przepraszam bardzo. Podwójny skok liczy się jako dwa razy skoczenie, więc nie radzę podwójnie skakać, ponieważ to się liczy, że dwa skoki mam zabrane.
Więc spoko. Yy, bombardment, ale skoro nieskończony, nieskończoność razy mogę skoczyć, więc w sumie czemu byś se trochę yy, tutaj nie, poskaczać, nie poskakać na tej mapce. Myślę, że spoko. O, dobra. Tu jest jakiś Robo Washington, ale chciał mnie popchnąć. Widzieliście tego typa? Wow, a ja go sam wrzuciłem do wody. What? Dobra, nie, nie, okej. Żyjemy, jeszcze dwie osoby muszą odpaść. No, chciał mnie walnąć ten jednorożec, ale wygrywamy to. Ale wyleciałem w górę. E, no dobra, e, w ogóle przez dwa miesiące skina do Stumble Guys nie było za darmo, bo ostatnio był ten e, astronauta, e, legendarny Sisunaut. O, lasery, który był e, w nowej mapce Space Drop, czyli w mapce mm, tej kosmicznej Honey Dropie, ale mamy teraz laserki, więc w sumie spoko. Ej, pewno on też sobie kupił ten pakiet jednorożca. Ale mnie popił. A, no co jest, ale przeskoczył. Ale to przeskoczył, dobra. O, o. Dobra. O kurde. Chciał mnie pobić. O, znowu mnie chciał. Dobra. Znowu mnie chciał dziabnąć, ale my tutaj się oczywiście nie damy. No co za bananek. Co za chłop. Dobra, pobijamy go. Ten głupi jednorożec mnie ciągle bije nadal. O, znowu mnie chciał pacnąć. Dobra, po raz kolejny, dobra. Tutaj przeskakujemy to, mój drodzy. Wow, wślizg zrobił na bananku. Dobra. Wygrywamy to i ja bym bardzo chciał wygrać kolejny finał, bo ja aktualnie w, w Stumble Guys mam czterysta trzydzieści koronek. No nie! No nie! Dlaczego mi emotka pięści nie zadziałała? Przepraszam bardzo. Emotka pięści mi nie zadziałała. Dobra, jesteśmy już po raz kolejny w kole i kręcimy drugi raz tym kołem szczęścia, w sensie tym magicznym. I wylosowała nam się liczba dwa skoki, więc musimy naprawdę uważać. Dobra, powracamy już do Stumble Guys i myślę, że mm, ostatni raz potem sobie zakręcimy tym kółeczkiem, tym wiecie, tym ze skokami, z tymi liczbami, ponieważ właśnie dwa razy teraz mam skoczyć w Stumble Guys i właśnie to jest druga część z tego odcinka, co chyba był dwa tygodnie temu lub trzy tygodnie temu na moim kanale ze Stumble Guys, że koło, koło fortuny decyduje, ile razy mogę skoczyć w Stumble Guys.
Ale na, y, na, następna mapeczka jaka będzie, to mapeczka Cannon Climb. No w sumie nie jest to zła mapeczka, chociaż na dwa skoki. No muszę uważać, mój drodzy, więc... O, ryba R W T, ktoś się nazwał tak. A nie, to jest sama jedna ryba, dobra. My tutaj oczywiście nie skaczemy. Oczywiście w ślizgu mogę używać jak najbardziej, lecz skakać to już nie. Będziemy sobie tak w ślizgu używać. Dobra, ja tu trików postaram się nie robić, ponieważ właśnie nie mogę skoczyć. Jest nowe koło awanturnicze, w którym jest nowa skórka Kajo Fuego. Ja tej skórki nie posiadam aktualnie. Nie posiadam jej, więc no. Więc myślę... Dobra, przejdziemy pierwszą rundkę, to jest pewno. Przejdziemy sobie pierwszą rundeczkę. O, jeszcze wślizgę pod sam koniec zrobiłem. Ej, nieźle. Dobra, mamy mapeczkę Jungle Roll i tu też będzie ciężko bez skakania, ponieważ ja, mój drodzy, właśnie jestem przyzwyczajony do tego skakania na Jungle Rollu. Ale to już niestety sam sobie muszę poradzić. Dobra. O, ktoś ma Jade na Jan Beasta. O, i tutaj... A nie, tutaj dało się bez skakania, to na luzie. Bo tutaj dało się bez skakania. Myślałem, że trzeba będzie skoczyć, ale dobra. Tutaj chyba też się da, dobra. Ale tutaj już e, skoczyłem. I niestety też tu... Dobra, już e, zero skoków mi zostało. Muszę teraz bardzo uwa- uważać. No patrzcie! Tego teraz nie da się przejść, bo już mi zero skoków zostało. Masakra jakaś. Wiedziałem, że tego nie przejdę. Po prostu wiedziałem. O, da się jednak bez skoku. A tutaj? Nie, już się tutaj nie da, więc... Aha, no mój drodzy, niestety... No, prze... ja już wychodzę z gierki, restartuję i widzimy się w kole fortuny. Dobra, więc kręcimy trzeci raz, ostatni chyba w dzisiejszym odcinku tym kółeczkiem. Nieskończoność? Proszę. O, nieskończoność! Dobra. Mamy, mamy, mój drodzy, nieskończone skoki do Stumble Guys, ale żeby ktoś, yy, żeby było ciekawiej, to zapraszam mojego znajomego do gry w Stumble Guys na Block Dash. Nie wiem, czy dołączy w sumie, on chyba pochodzi z U S A, nie jestem pewny, ale ma serwer Europa, więc na pewno gdzieś z Europy musi pochodzić. On ma trzysta pięćdziesiąt osiem koronek, ja mam aktualnie czterysta trzydzieści. O kurczę, jak nie dołączy na Block Dasha, to będzie mi mega smutno. Mega. Dobra, zapraszam dwóch znajomych. Oby chociaż jeden z nich ktoś dołączył. Dobra, proszę, proszę. Dobra, nie zaprasza mnie nikt. Muszę jeszcze raz.
Od razu wszystkich tutaj zapraszam, mój drodzy, od razu wszystkich zapraszam. Wszystkich tutaj zapraszam. No proszę, niech ktoś dołączy do, mo- do mojej gry. Widać, że niestety nikt nie dołączy. Mój drodzy, akurat kiedyś zrobiłem cięcie, to jakaś osoba do dołączyła, więc super, będziemy sobie grali w Block Dasha. O, mamy dziewięć minut filmu. No, myślę, że Block Dash w Block Dasha zdążę zagrać, więc w sumie będzie całkiem spoko. Mam pięćdziesiąt osiem baterii w telefonie. No wystarczy mi na gierkę w Block Dasha. Ja z tym gościem zrobiłem trzysta fal. trzysta fal z nim zrobiłem, ale to w sumie mega niezły rekord. Mega niezły, mamy Endless Block Dash. Wpadajcie oczywiście na mój kanał codziennie o godzinie osiemnastej zero zero, bo wtedy są odcinki. Wow, i supcio, super. On ma kroki rekinowe. Będziemy się przytulać razem z nim. Gra skinem Bobo. Dobra, przeżył, przeżył. Więc spoko się zapowiada. Na razie wszystko spoko jest, a jeżeli chcecie, abym w karnecie lipcowym właśnie kupił ten karnet lipcowy, to zostawcie tutaj łapkę do góry. Ciekawe, co będzie w nowym karnecie turniejowym, bo zaczyna się chyba w czwartek o siedemnastej ten karnet, ten turniejowy. A karnet lipcowy właśnie niedaleko lipca. Karnet lipcowy, ten Stumble Pass Premium, zaczyna się ogólnie e, chyba właśnie dwoje, no, za, za szesnaście dni, a wtedy chyba w tym zwykłym darmowym karnecie ma być skórka niebieskiego misia, e, czyli misia Razibera lub żółtego Pineapple Beara, ale w sumie Razibera mogą dodać od razu. No nie! A ja z nim zrobiłem trzysta fal. No dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, nie zapomnij łapki do góry, subskrypcji na tym kanale, jeżeli wam się spodobał odcinek. No i co? Pa, pa!